Droga rodzino teatralna. Dzisiaj jest 27 marca 2020 roku, święto teatru. Koronawirus zamknął mnie w domu.
W naszym teatrze mówimy o życiu codziennym, mówimy o naszej przyszłości, o naszym dążeniu do samodzielności, żebyśmy mogli coś w tym życiu robić, pracować i rozwijać nasze talenty aktorskie.
Czy to prawda, że mój kolega aktor nie dostanie pieniędzy za spektakl? Chcę go pocieszyć.
Dzisiaj świętujemy Międzynarodowy Dzień Teatru. To ważne święto dla nas wszystkich.
Dzisiaj nie możemy dawać widzom emocji, a lubimy, jak się śmieją i płaczą. Dzisiaj trzeba mówić tylko o teatrze.
Teatr jest dla nas drugim domem. Wiem to. Nasze koleżanki i koledzy są drugą rodziną. Wszystkie plany i marzenia pozostały w zawieszeniu.
Wszyscy mamy złe myśli. Może ten wirus się skończy.
Teraz teatr odpoczywa, żeby działać od nowa.
W esencji teatru są miłość, przyjaźń, nadzieja.
Rozumiem was, że się boicie. My też o tym nie wiedzieliśmy. Zbieracie pomysły na nowe spektakle.
Nie akceptuję tego wirusa.
Szkoda, szkoda, że teatry są zamknięte, ale wy, aktorzy zwyczajni, możecie grać w internecie i czytać sztuki fantastyczne.
Czym pracować? Nie siedzieć na czubku, ale wyczucia. Nie chcę litości. Laleczką po się dla nim PiS. Chciałbym PiS.
Trzymajcie się ciepło. Rozumiem, że nie macie możliwości zarabiania pieniędzy. Niestety teraz musicie siedzieć w domu. Jesteśmy z wami całym sercem. Teraz jest czas na pisanie i myślenie o sobie. Jak tu należy zmienić życie na lepsze.
Niech żyje teatr!